Around you.
dwa tysiące dziewiąty rok został zwieńczony wyprawą Wandering Europe, co nie pozostało bez znaczenia. dwa tysiące dziesiąty ma być również sfinalizowany w ciekawy sposób i tak właśnie powstaje Alfa Tour. Koncepcja podróży ma być podobna, z drobnymi różnicami. Jedziemy w pojedynkę i planujemy na chwilę opuścić w miarę bezpieczne terytorium Europy na rzecz azjatyckiej części Turcji. Planowana trasa wiedzie z Polski przez Miszkolc na Węgrzech do Rumunii. Tam trasą siedem C dotrzemy przez Bukareszt do Konstancji i dalej wybrzeżem bułgarskim na Turcję. Przejedziemy przez Istambuł oraz Ankarę, by dotrzeć w rejony Kapadocji. Po drodze zahaczymy o Alanię i Antalę, by dostać się na Pamukkale. Następnie pojedziemy do Çanakkale, gdzie czeka nas przeprawa promowa i dalej autostradą do bułgarskiej Sofii. Późniejszy odcinek wyprawy będzie prowadził przez Macedonię do Prisztiny w Kosowie, a następnie do Czarnogóry. Zamierzamy szybko przejechać przez Chorwację z Dubrownikiem oraz Słowenię i włoską Bolonię, by spotkać się z Kasią i Tomkiem. W komplecie ruszymy na podbój szwajcarskich przełęczy. Po górskiej utopii przyjdzie czas na Strasburg i Wolfsburg, by dotrzeć do partnerskiego miasta Ciechanowa, Haldensleben. Dalej czeka nasz powrót do Polski. Do pokonania będziemy mieli jedenaście tysięcy kilometrów w dwadzieścia siedem dni.